Gdy człowiek usłyszy o sobie jakąś prawdę, szczególnie taką niewygodną, to są jakby dwie drogi postępowania, taka pozytywna i negatywna. Tą pozytywną to przede wszystkim refleksja nad tą prawdą, którą o sobie usłyszeliśmy. To podjęcie refleksji, to podjęcie naprawy, nawrócenia, naprawy zła. Tą negatywną jest walka z tą prawdą, szczególnie także z osobami, które nam tą prawdę mówią. W dzisiejszej Ewangelii tą drugą drogą poszedł Herod. Usłyszał prawdę o sobie, o swoim życiu od Jana Chrzciciela. Nie umiał się z tym zmierzyć, choć bardzo, bardzo lubił słuchać Jana Chrzciciela. Jednak uwikłanie w złe relacje, pożądliwość sprawiła, że zdarzenia doszły tak daleko, że zamordował apostoła prawdy, Jana Chrzciciela. Dziś uczy nas ta Ewangelia tego, abyśmy stanęli po stronie Jana Chrzciciela, abyśmy potrafili mówić prawdę, ale także abyśmy tą prawdę umieli przyjąć do swojego życia i nie iść drogą Heroda.